23 listopada 1912 roku Rada Miasta Krakowa nadała honorowe obywatelstwo Władysławowi Żeleńskiemu, włączając się tym samym w obchody 50-lecia pracy twórczej wybitnego kompozytora, pianisty, dyrygenta i pedagoga. Obwieszczający ten fakt dyplom znajduje się w zbiorach Muzeum Historycznego Miasta Krakowa. Oprawny jest w białą skórę i ozdobiony wytłaczaną, częściowo pozłacaną dekoracją, której istotną cechą jest oszczędna elegancja. Głównym motywem dekoracyjnym okładki dyplomu jest stylizowana brama o zgeometryzowanym rysunku, zwieńczona trzema wieżami i koroną, która bezpośrednio nawiązuje do herbu Krakowa. W jej otwartych wrotach znajdują się inicjały kompozytora WŻ, a poniżej dedykacja Władysławowi Żeleńskiemu, miasto Kraków. Całość ujęta jest szeroką, ornamentalną ramą. W uzasadnieniu nadania tytułu podano: w uznaniu jego niezapomnianych zasług położonych na niwie polskiej muzyki jako twórcy oraz jako założycielowi i kierownikowi krakowskiego konserwatorium i dla uczczenia jubileuszu jego 50-letniej działalności kompozytorskiej. Obok podpisał się prezydent Krakowa Juliusz Leo i wiceprezydenci. Na dyplomie znalazła się także pieczęć pergaminowa na podkładzie, wierne odwzorowanie najstarszej pieczęci miasta z okresu panowania Leszka Czarnego, używanej jeszcze na początku wieku XIV. Odwołanie się w ten sposób do długiej historii Krakowa podnosiło rangę wyróżnienia. Witold Noskowski, dziennikarz krakowskiego Czasu, pisał, że chociaż twórczość Żeleńskiego należy do narodu, to Kraków w pierwszym rzędzie raduje się nią i chlubi. I dodawał, że jego praca kulturalna, wysiłek kierowniczy i nauczycielski był przeznaczony wyłącznie dla Krakowa i myśmy z niego czerpali od lat tylu. Noskowski miał na myśli przede wszystkim najważniejsze krakowskie dzieło Władysława Żeleńskiego, wymienione w tekście dyplomu. Założenie w 1888 roku Krakowskiego Konserwatorium Towarzystwa Muzycznego, z którego wywodzi się Krakowska Akademia Muzyczna.